I tu masz, patrz.
A to co
No i popatrz, i tu rękę włożysz i będziesz ciągnął.
No.
I masz kierowanie lepsze.
I pierdolę się, kurwa palancie.
Ty, bo moje piwo puść, ty. Wio!
Cholera, jasna. Czekaj, uważam na światła.
Dlatego ja ci powiem, gdzie jedziemy.
No, na światła motor woza. Nie kurwa. Wypierdalaj stąd. Ty chuju.
Ja ci powiem.
Idź, bo jak... Kurwa.
Wio koniku, a jak się postarasz, na kolację zajedziemy akurat. Tobie owsa nasypiemy zaraz, a ja z miski smaczną zupę będę jadł. A dla nich choć w godzinę kilometrów robią sto, ni zupy nie ma ani owsa. Wio koniku, wio, wio koniku, dla nich zimny garaż. Nam się lepiej żyje mimo starych lat. Spotkali znów samochód na zakręcie. Stał w miejscu, wypluwając z rury dym. A ów dowcipny szofer, klnąc zawzięcie, schylony nad motorem dłubał w nim. Galambosz dumnie spojrzał na nich z kozła. Hej, chłopcze! Krzyknął przez zwiniętą dłoń. Patrz, żeby ta landara cię dowiozła!